Zakład Ubezpieczeń Społecznych ma obowiązek kontrolować zwolnienia lekarskie nawet w czasie pandemii. Kontrole dotyczą wykorzystywania zwolnień lekarskich, a także sprawdzania prawidłowości orzekania o niezdolności do pracy, czyli weryfikowania, czy pracownik jest chory, a zwolnienie zasadne. ZUS ma również obowiązek obniżyć wysokość świadczenia chorobowego do 100% przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia wszystkim tym osobom, którym ustał tytuł do ubezpieczenia. Tylko w pierwszym półroczu 2021 roku w województwie podlaskim ZUS skontrolował 3600 zwolnień lekarskich, a kwota obniżonych i cofniętych świadczeń po kontroli zwolnień wyniosła prawie 800 tysięcy złotych. Na kwotę tę składają się nie tylko zakwestionowane zwolnienia lub sposób ich wykorzystywania, ale także zmniejszenie świadczeń, gdy ustał tytuł ubezpieczenia. Przypomnijmy, że w pierwszym półroczu 2020 roku w naszym regionie przeprowadzono 1800 kontroli zwolnień. W ich następstwie zakwestionowano świadczenia chorobowe na kwotę 177 tysięcy złotych, a łączna kwota cofniętych lub obniżonych świadczeń przekroczyła 1 100 000 złotych. Ze względu na pandemię i zachowanie bezpieczeństwa naszych klientów oraz pracowników ZUS, większość kontroli zwolnień odbywała się przede wszystkim na podstawie dokumentacji oraz danych dostępnych w systemie informatycznym zakładu. Dzięki danym dostępnym w systemie informatycznym pracownicy ZUS mogą na przykład sprawdzić, czy osoba zatrudniona w dwóch różnych firmach w trakcie zwolnienia lekarskiego u jednego pracodawcy pobiera zasiłek, a u drugiego zataja zwolnienie i świadczy pracę. Pracownik, który w czasie trwania zwolnienia lekarskiego wykonuje pracę zarobkową lub wykorzystuje zwolnienie niezgodnie z jego celem, musi liczyć się z tym, że straci prawo do zasiłku chorobowego. Zwolnienia nie należy też traktować jako dodatkowego urlopu. Przy kontroli prawidłowości orzekania o niezdolności do pracy, czyli sprawdzenia, czy pracownik jest chory, a zwolnienie zasadne, często dochodzi do skrócenia zwolnienia lekarskiego. Lekarz orzecznik decyduje o sposobie kontroli danego zwolnienia. Może przeprowadzić badanie osoby, dla której wystawiono zwolnienie lekarskie, zażądać od lekarza, który wystawił zwolnienie, udostępnienia dokumentacji medycznej, która była podstawą do wydania zwolnienia, a także w razie wątpliwości skierować osobę na badanie do lekarza konsultanta lub na badanie dodatkowe. Podczas kontroli zwolnień okazało się, że niektórzy na zwolnieniu lekarskim zamiast się kurować pracowali.
Pomocne w dotarciu do tych, którzy nie potrafili zastosować się do zaleceń lekarzy, były również donosy, które dotyczyły m.in. wyjazdów, podróży wakacyjnych w czasie zwolnienia lekarskiego, nadużywania możliwości brania zwolnienia na tzw. teleporady, wykonywania remontów domów czy mieszkań, a także wykonywania prac w czasie zwolnienia na rzecz innego pracodawcy. Warto przypomnieć, że kontrolę wykorzystywania zwolnień lekarskich mogą przeprowadzić także pracodawcy, którzy zatrudniają powyżej 20 ubezpieczonych. Najczęściej takie kontrole wykonują pracownicy działu kadr.